Sąsiedzi! Chciałbym pożyczyć wasze szczoteczki do zębów, żeby się wyczesać tam, gdzie nie sięgam. Jeśli się zgadzacie, to niczego nie mówcie!
Czyli się zgodzili.
Taka okazja zdarza się tylko raz w życiu.
Skoro już tyle pożyczamy, to może weźmiemy też telewizor.
Wielki ten telewizor. Wielki i bardzo ciężki.
Słusznie. Niech pomyślę. Dobrze. Rozum podpowiada mi, że król, czyli ja, nie powinien targać ciężarów.
Uwielbiam targać ciężary.
Biedny Mort. Czekaj, pozwól, że ci pomogę. Pchaj mocniej nogami! Od czego masz nogi, jak nie pchasz?
Wiecie, co jest dziwne? Sądziłem raczej, że baza pingwinów będzie pełna pułapek.
Mort, zaczynam mieć wrażenie, że się w ogóle nie starasz. Morris!
Pędzę!
Haha!